Korzystając z mojego linku afiliacyjnego wspierasz kanał Do Diabła z Grami. Link w opisie. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość. Witam wszystkich turbo serdecznie na kanale Do Diabła z Grami, a w dzisiejszym odcinku powracamy z serią najciekawsze nowe gry na Nintendo Switch oraz Nintendo Switch dwa. Moi drodzy, słuchajcie, e, tak jak widzicie, Nintendo Switch, nasz dziadek Switch jest ciągle wspierany przez wielkie N. To dobrze, cieszymy się z tego na maksa, w sensie ja się cieszę, moje koty się cieszą, pies się cieszy, każdy się, słuchajcie, cieszy. Dobra, grzejemy z tym, mamy trochę tych gier. E, Moi drodzy, w polecaniu ich kierowałem się głównie recenzjami, artykułami w sieci. Taki, zrobiłem taki research, przegląd, powiedzmy, nie? Dobra, słuchajcie, lecimy. Pierwsza z niej to Locomoto. To jest y, interesujący tytuł, który jest takim troszkę, jeżeli ja się dobrze orientuję, farming simem, takim social simem, w którym będziemy e, rob-, e, grali zwierzątkami, które będą kierowały pociągiem i te pociągi będziemy re, ten re, you know, e, na-, naprawiać, w sensie będziemy je odświeżać, o, będziemy rozbudowywać stacje, na których będziemy stawać. Kurczę, fajnie to wygląda. To wygląda w ogóle jak taki zajebisty pomysł na grę w stylu Animal Crossing. Nie wiem, jak wy uważacie, nie? Nie fajne to? No, ja nie będę w to grał, ale myślę, że to może być interesujący tytuł, tym bardziej, że on osiąga oceny rzędu siedem na dziesięć, osiem na dziesięć, więc myślę, że warto będzie go sprawdzić. Kolejna gra, którą jestem mocno zainteresowany, jest to Canin Canin, chyba tak, to się mam nadzieję, że dobrze to czytam. Jest to, słuchajcie, horror wydany przez Dolores Entertainment. E, pierwszoosobowa gra, w której będziemy wcielali się w chłopca, któremu ukradli psa, albo ten pies zniknął. No i słuchajcie, musimy tego psa odnaleźć później w tajnym lab-, laboratorium i później z tym psem na rękach przechodzić kolejne poziomy, a na tych poziomach będzie nas gonić, e, jakiś, kurczę, owco-obcy, psopcy, psoopcy. E, grafika przypomina bardzo pierwsze PlayStation i grę Silent Hill jeden, co sprawia, że moja wyobraźnia zawsze dużo mocniej pracuje, ja takich gier się po prostu boję bardziej, tak osobiście mam. E, a sam gameplay przypomina Alien Isolation, tak? Gra zbiera dobre oceny, plus na Nintendo eShop, słuchajcie, ona jest teraz w jakiejś promce za dwadzieścia pięć ziko, jeżeli dobrze pamiętam, nie? Więc wiecie, to wygląda ciekawie, no chyba, przy-, chyba, e, przyznacie mi rację, ja nawet bym chciał to kupić, ale powiem wam tak, z tego typu takich gier, wiecie, tych pixel artowo, nie no, źle to powiedziałem, P S X artowo, tak to ujmijmy, e, mam teraz ten Labyrinth of Demon King i jestem już prawie gotowy, żeby w to grać, tak? Bo ostatnio wam, ostatnio wam mówiłem, że mam troszkę napięty bardzo, e, okres zawodowo w swoim życiu i gram takie tylko gry odprężające, tak? Że nie mam ochoty na żadne teraz, e, bardzo ciężkie survival horrory, więc, więc odpuściłem, ale będę wracał, ale ten Canin też wygląda naprawdę, naprawdę, słuchajcie, ciekawie. Co jeszcze? Bendy Dark Revival. E, to jest interesujące, bo to wyszło dopiero teraz, a zapowiedziane było dawno temu. To jest kolejna, słuchajcie, gra z serii tych Bendy.
Już widziałem jakieś te chyba Bendy, poprzednią część na pewno. I tutaj widzę, że styl graficzny się mocno zmienił, ponieważ przedtem, e, przedtem, słuchajcie, gra była zrobiona w takiej stylistyce tych bajek z lat trzydziestych, powiedzmy. E, teraz mamy obiekty trzy D, wszystko dzieje się w trójwymiarze. Mamy też elementy walki, co mi się cholernie podoba już na dzień dobry. No i, moi drodzy, gra ogólnie klimatem, no przyznacie, że trochę takim Bioshockiem zajeżdża, nie? Jak uważacie? No mi, mi tak. I powiem wam szczerze, mnie to mocno interesuje ten tytuł, jestem ogólnie mocno nim zainteresowany i biorę pod uwagę rozejrzenie się za wersją pudełkową, a może jakoś, nie wiem, jakbym dostał kod, to może dla was zrecenzuję, muszę się zorientować, zobaczyć, nie? Bo tutaj, wiecie, ja teraz jestem grami totalnie przeładowany, ale jest ok, to wygląda naprawdę, naprawdę dobrze, taki, wiecie, mroczny Bioshock vibe z tego e, bije, plus, no też ta walka, nie? No to, że dla mnie, wiecie, w horrorach jest walka, no to jest mega istotne jednak mimo wszystko, tak? Dobra, lecimy dalej. E, Tony Hawk Pro Skater trzy i cztery. W tym tygodniu powinien być materiał z tej gry na kanale, nie wiem, czy bardziej bliżej końca, czy bliżej e, początku, pewnie, bardziej, pewnie, pewnie bliżej końca. E, powiem na razie tylko tyle, no przyznam to, że gra na Nintendo Switch dwa, bo na tej konsoli ogrywam, wygląda przezajebiście i śmiga naprawdę zajebiście. Tutaj duży szacunek dla, dla twórców, dla deweloperów, bo no, zrobili kawał dobrej roboty. Nie podoba mi się troszkę wybrakowany soundtrack do tego tytułu, no ale wiecie, nie można mieć niestety e, wszystkiego. Cóż jeszcze, moi drodzy, kolejna gra, no to e, System Shock dwa i kurde, powiem wam tak, no dobrze to wygląda, nie? Ja lubię, wiecie, co mi się podoba, jak ten Night Dive robi takie te mocne remastery, tak bym to nazwał, oni troszkę podkręcają tą grafikę, ale też zachowują taki jej pierwotny, powiedzmy, że look, tak? No i moi drodzy, słuchajcie, ogólnie jest taki horror, który był bardzo popularny swego czasu na P C. Ja nigdy w niego nie grałem i będę mega wdzięczny, jeżeli zechcielibyście się tutaj jakoś rozwinąć, tak, w komentarzach. Czy to w ogóle dobre, czy to, słuchajcie, niedobre, nie wiem. Nie, nie, no w sensie na pewno dobre, tak, ale czy w ogóle dzisiaj, jak ktoś nie grał, to warto sprawdzić? No bo cholera, wygląda to dla mnie bardzo interesująco, tylko ja się po prostu obawiam, że wiecie, to jest stary pecetowy tytuł. Ach, cholera, nie wiem. E, teraz chciałbym wam tutaj wtrącić, bo tak na wiecie, ja te odcinki często nagrywam bardzo żywiołowo, w sensie tak idąc na żywioł. E, moi drodzy, chcę wam teraz wtrącić, bo przypomniało mi się dokładnie, teraz ja tego nie mam zapisanego na mojej e, kartce, że wychodzi albo już wyszła wersja pudełkowa mm, Legacy of Kain jedynki i dwójki zremasterowanej. A propos Night Dive'a, dlatego mi się o tym przypomniało, tak? Chyba jest u Cenegi, sprawdźcie, czy to, czy to już wyszło, czy nie. Jeżeli tak, no to myślę, że warto jest mieć to na uwadze. Moi drodzy, kolejny tytuł, no to Patapony. I teraz tak, e, Kurde, Patapon to jest jedna z nielicznych gier, jedną z nich też jest Dave the, Dave the Diver, e, które posiadają wszystkie cechy, które ja w grach lubię, ale w jakiś sposób nie są w stanie mnie do siebie przekonać, nie? Patapony mm, ogrywałem na P S P, e, wręcz bardzo chciałem, w pewnym momencie wręcz bardzo chciałem je uwielbiać, bardzo polubić, chciałem się w to zagrywać, ale zawsze po mniej więcej dwudziestu trzydziestu minutach gry czułem znużenie, zmęczenie i już nie chciałem dalej w to grać i po prostu to olewałem, słuchajcie. E, dajcie mi znać, jak jest u was. Lubicie Patapony? Mocno? Mniej mocno? Nie wiem, jara was to? No, tak jak wam mówię, ja ogólnie lubię gry zarówno indie, jak i gry muzyczne. Gry muzyczne lubię nawet bardzo. To taki mój sekret, o którym jeszcze nie wiecie, ale Patapon nigdy nie był w stanie mnie do siebie przekonać. Za to przekonałby mnie do siebie Scholar's Mate. Jest to, słuchajcie, tytuł, który jest dobrze wyglądającym na Nintendo Switch dwa i chyba też na Nintendo Switch jeden survival horrorem, w którym będziemy uciekali z jakiegoś tajemniczego szpitala i jest to ponoć głównie właśnie uciekanka, ale całkiem niezła. E, gra jest takim ogólnie escape roomem, czyli będziemy, wiecie, od pomieszczenia do pomieszczenia e, przechodzili, będąc ściganymi przez jakiegoś tam wielkiego drania obrzydliwego. No i będziemy w trakcie oczywiście tutaj wypełniać całą masę przeróżnych misji, zadań, tego typu rzeczy. W sensie bardzo przepraszam, nie misji, zadań, tylko zagadek, jakichś łamigłówek, tego typu rzeczy. No i Mm, to, co mi się podoba, to taki dosyć brutalny, mroczny klimat, no chyba to widać na trailerze i to też biorę pod uwagę, że kupię, nie? To takie jest, wiecie, gra z cyklu, a nuż bym to sprawdził, nie? Coś, coś w ten deseń. Co jeszcze, moi drodzy? O, e, to jest ciekawe, Neverwinter dwa. I teraz tak, jak mi się Baldur's Gate podobał w miarę trzy, to w to gra się podobnie na konsoli. Dajcie mi znać, e, ogólnie ludzie się mega jarają, że to wyszło. Jest taka atmosfera, widziałem zarówno w komentarzach, jak i w recenzjach, takiego wow, że o, że zajebiście, że jest jakiś potężny R P G na ponad sto godzin. No, powiem wam w ten sposób, że jest to dla mnie jak, jakoś tam, em, interesujące, pociągające, aczkolwiek nie wiem, czy, mm, czy ja mam po prostu za dużo teraz gier, wiecie, i czy będę w stanie poświęcić no sto godzin na jakąś przygodę, ale cholera, spoko, w ogóle ja bym chciał tego Baldura trzy, nie? Na Switchu to byłoby zajebiste na maksa po prostu. Cats Away to mega ciekawy tytuł, drugi taki ze zwierzątkami w tym naszym dzisiejszym zestawieniu. Słuchajcie, jest to gra, w której będziemy, e, zbierali swoją drużynę kotków, e, będziemy tymi kotkami czyścić pokład, dbać o nasz statek, będziemy zarządzać tym statkiem, będziemy usprawniać w nim sprzęt, kupować nowe działa, zmieniać podłogi, dbać o niego i potem wy-, wyruszać nim na morskie bitwy. E, podobno gra posiada fabułę na ponad trzydzieści godzin. Dziwko, też się zdziwiłem. Jest ogólnie naprawdę niezła. Jeżeli ktoś z was lubi takie statkowo-kocie klimaty, e, no to Zapraszam. E, szczerze, ostatnio mi brakuje zagrania w jakąś taką mega, mega dziwność, więc no, biorę to pod uwagę. E, kolejna gra to Slender Threads, tak, jeżeli dobrze zapisałem. E, jest to, słuchajcie, horror point and click z oprawą graficzną, która mi się do końca nie podoba, ale bardzo lubię horrory point and click, tak, tak więc e, będę miał ten tytuł na uwadze mocniej. Poczekam jeszcze na jakieś recenzje, bo na razie nie ma ich zbyt wiele w internecie, ale tutaj daję wam taka, taka, jako taką informację, nie? Że jest coś takiego i obserwujmy, bo może to być naprawdę interesujące, tak? Wiecie, że ja lubię tego typu e, gry. No i na samym końcu, słuchajcie, nie wiem, dlaczego jest tak o tej grze cicho i jest mi z tego powodu mega przykro, ale bo chociaż może się mylę, ale Polacy z Forever Entertainment, czyli Kozaki na Maxa, zrobili remake Front Mission trójki, czyli przekultowego, taktycznego mecha napierdzielacza R P G, tak, w którym będziemy składali swoje mechy, rozstawiali je na planszy, będziemy je kierowali przeciwko wrogim jednostkom, wszystko w świetnej oprawie graficznej. No i ogólnie muszę wam powiedzieć, że cholera, to naprawdę ja mam jedynkę, bardzo mi się podobała, tak, mam dwójkę też, e, też mi się podobała, ale ta trójka, no, wygląda naprawdę świetnie, więc koniecznie ją sprawdźcie, tak, wspierajmy naszych tutaj polskich deweloperów. Moi drodzy, mega wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Dajcie mi znać, co ciekawego wam wpadło z nowych gier na Nintendo Switch, Nintendo Switch dwa. Nie mówiłem w tym odcinku o Donkey Kong Bananza, no bo to wiecie, jest, no, wiecie, to jest naturalne, że to teraz wychodzi, nie? Powiedziałem o takich grach, po, które przejrzałem, które wyszły w ciągu ostatnich dni i które moim zdaniem zdają się być dość e, interesujące, więc mam nadzieję, że i wy znajdziecie coś ciekawego dla siebie, a my widzimy się już niedługo w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami. Na razie, cześć.